Chyba najwyższy czas i najwyższa pora pokazać się w trochę dłuższej formie niż tą, którą robię zazwyczaj na TikToku czy na Insta. Zresztą na YouTube'owych shortsach od jakiegoś czasu również. Na każdym spotkaniu jest tak, że ktoś musi zacząć, ale że to takie trochę one-man show, to przedstawię się tylko ja. Mam nadzieję, że wy również w komentarzu. Nie wiem po co, ale w sumie może nie to, że się przedstawicie, ale może napiszecie mi, czy znacie mnie z TikToka, czy gdzieś tam z Instagrama. Ja nazywam się Jakub Karwas i od parunastu lat kolekcjonuję perfumy. Od 2 lat staram się swoją wiedzą dzielić właśnie w takiej troszeczkę innej formie. <clears throat> Nagrywałem krótsze filmy na TikToka, na Instagrama, które spotykały się raczej z fajnym odbiorem. Dosyć dużą publiczność udało mi się już zebrać. Postanowiłem, że tutaj będę mógł troszeczkę bardziej się wygadać, trochę swoje myśli rozwinąć. Tam trochę tego czasu czasami brakuje. Nie wiem, co dzisiaj w sumie mogę, o czym mogę Wam dzisiaj opowiedzieć. Jeżeli jedziemy od początku, to wypadałoby powiedzieć, skąd to wszystko się wzięło i jak to się zaczęło i dlaczego akurat perfumy. Wezmę sobie coś do wąchania w międzyczasie. Nie wiem, na co postawię. O! O tym zapachu zapomniałem. Parle Moi Gardens of India. Dawno tego nie wąchałem sobie. Zaczynając od początku. Od zawsze, od kiedy pamiętam, perfumy strasznie mnie jarały. Pamiętam, jak mając, nie wiem, niespełna 10 lat na dyskotekę szkolną podbierałem mojemu najstarszemu bratu Acqua di Gio z półki perfumowej. O Jezu, jak ten zapach mi się wtedy podobał. Naprawdę ten zapach robił, te perfumy robiły na mnie ogromne wrażenie. W sumie nie zmieniło się wiele do dzisiaj. Uważam, że Acqua di Gio jest świetnym zapachem. No i wiadomo, przez następne parę lat w wieku mocno młodzieńczym te perfumy nie były jakoś super obecne. U mnie w domu jakoś prawdopodobnie nie zawsze przykładało się do tego jakąś większą wagę. No i prawdopodobnie w gimnazjum zacząłem wąchać jakieś twory perfumopodobne, jakieś zapachy z FM-u, z FM Group i tak dalej. No już wtedy mi się to podobało, wąchając takie rzeczy. No i gdzieś przez jakiś czas na pewno na tym bazowałem. Nie wstydzę się tego, ponieważ doprowadziło mnie to do dosyć fajnego miejsca, w którym jestem teraz i to, co widzicie za mną, to powiedzmy jakaś większa część mojej kolekcji. Następnie w liceum kupiłem swoją pierwszą butelkę Calvina Kleina One. Zapach, który jest ze mną do dzisiaj, perfumy, które strasznie sobie cenię. Zresztą to jeden z najlepszych uniwersalnych zapachów, niezależnie od płci, niezależnie od poru roku, niezależnie od okazji i wieku noszącego. Rewelacyjny unisex, świetnie się noszący, naprawdę kompozycja bardzo ciekawa. Fajnie, że właśnie na ten zapach wtedy trafiłem. Oczywiście kupując tą butelkę kupiłem źle, kupiłem zapach CK1 w wersji Scent, który nie był limitowaną butelką, ale również innym zapachem. Jezus, jak ja pamiętam wtedy te perfumy. Zresztą również tą wersję kupiłem sobie parę lat temu, żeby sprawdzić, jak bardzo na przestrzeni lat mój nos się rozwinął, ponieważ właśnie wtedy odebrałem te perfumy jako coś absolutnie nienoszalnego, absolutnie cholernie medycznego, szpitalnego w tym złym rozumieniu tego słowa. Dzisiaj te zapachy szpitalne nawet mi się podobają. Sprzedałem ten zapach gdzieś na Allegro, ta paczka w ogóle nie doszła. Fajny taki początek zainteresowania się perfumami. No i potem już na studiach trafiłem na pierwsze forum perfumeryjne w poszukiwaniu zapachów. Na tym pierwszym forum nie zostałem na długo, ponieważ chwilę później odkryłem Perfuforum i tam zagościłem na długo. I temu miejscu zawdzięczam naprawdę dużo i poznałem dzięki tej grupie fantastycznych ludzi, świetnych pasjonatów, ogromne kolekcje, setki, tysiące zapachów. Jeździłem na spotkania z innymi amatorami zapachów. Naprawdę, to jest to, co przybliżyło mnie do tego miejsca. Pamiętam, jak zaczynałem swoją przygodę z forum, marzyłem, żeby mieć swoje pierwsze dwie, trzy oryginalne butelki. Oczywiście kupiłem na forum używane flakony od gościa, z którym mam kontakt do dzisiaj. Pozdrawiam Ciebie, Kudzior. Pamiętam, jakie to były zapachy. Był to Davidoff Cool Water Game, którego mam do dzisiaj w tym samym flakonie. Był to Joop Night Flight i był to Benetton, o ile się nie mylę. Nie, to nie był Benetton. Nie pamiętam, co to była za trzecia butelka i teraz sobie nie przypomnę chyba. Ale coś mi się wydaje, że był to Benetton, United Colors of Benetton. On był taki, też zapach taki trochę w klimacie CK1. Te dwa flakoniki uchowały się ze mną do dnia dzisiejszego. Pamiętam, że wtedy Kudzior dorzucił mi również sampla Prady L'Homme, zapachu, który dzisiaj kocham. Jest dla mnie pięknym, praniowym, świeżym, świetnym zapachem. Również go mam. Zaraz sobie go znajdę. O, Kudzior mi wtedy dorzucił sampla tego zapachu. Prada Infusion Homme. Wtedy te perfumy były dla mnie agresywne, pikantne, mocno wieczorowe, nienoszalne. I jak się okazało, znaczy ja pamiętam, ja poprosiłem go o zapach typowo letni, typowo świeży, bo takie kompozycje mi najbardziej pasowały. No i właśnie dzisiaj, po tych parunastu już latach, jak to w ogóle brzmi, tak te perfumy odbieram. Zapach do białej koszuli, przepiękny, czyściutki, elegancki, mydlany, w stylu zapachów Prady. W ogóle cała linia Infusion jest świetna z tymi flankerami, które wychodziły na przestrzeni ostatnich lat. Naprawdę rzecz warta uwagi. No i tak było dalej, że Kupiłem te flakony i tą odlewkę. Chyba to były jednak dwa flakony i odlewka. Nie pamiętam już. I będąc już na studiach, mając galerię na wyciągnięcie ręki, wizyty w perfumeriach były coraz częstsze, coraz więcej czytania o zapachach, spotykania się z ludźmi, z którymi mogłem tą pasję dzielić i na pewno wciągnęło mnie w tą pasję jeszcze bardziej. No i co? Kupowanie butelek na oślep, kupowanie chaotycznie, żeby tylko mieć, żeby poznać kolejne, pierwsze 10 butelek, pierwsze 20 butelek, marzenia o pierwszych, nie wiem, 50 czy 100 sztukach, co wiązało się z dosyć mocnym konkretyzowaniem swoich zakupów. Na pewnym etapie zaczynałem zauważać, co w perfumach zaczyna mi się podobać, co w perfumach lubię może troszeczkę mniej, czego nie potrzebuję, a czego wręcz przeciwnie, potrzebuję bardzo mocno. I to było super. W pewnym momencie te flakony przestałem liczyć. Poznałem ludzi, którzy mają swoje perfumerie, hurtownie, którzy pracują w perfumeriach. To też było dużym ułatwieniem w zbudowaniu dosyć dużej kolekcji perfum. No i oczywiście to musiało się wiązać z tym, że moi znajomi, ci bliżsi, trochę dalsi, zaczęli tą zajawkę zauważać, zaczęli dopytywać. Niejednokrotnie słyszałem: Kuba, ty w końcu powinieneś coś zacząć robić z tym tematem, nie wiem, otwórz perfumerię albo zacznij o tych zapachach coś opowiadać światu. No i tak zeszło mi parę lat, aż do kwietnia 2023, gdzie w końcu się odważyłem. Nagrałem pierwszego TikToka, pierwsze TikToki, na które aż dzisiaj mi głupio patrzeć, jak to wygląda. No ale cóż, one mnie pchnęły do tego, że między innymi dzisiaj tutaj jestem przed tą kamerą, mając zdecydowanie dużo większy luz, dużo większe pewnie umiejętności rozmawiania z wami, z moimi widzami o tym, co mnie interesuje. Na TikToku na ten moment mam ponad 37 tysięcy widzów, naprawdę bardzo fajnej publiczności zaangażowanych w moje treści. No i tutaj na YouTubie chciałbym w troszeczkę dłuższej formie o tym wszystkim wam opowiadać. Jeszcze nie wiem, jak do końca ten YouTube będzie wyglądał. Na pewno razem z moimi perfumowymi kolegami będziemy jakieś treści wrzucać. Gdzieś przez myśl mi przeszło tworzenie jakichś vlogów takich trochę, znaczy może nie vlogów, takich treści trochę mniej perfumowych albo dookoła perfumowych. To też może kiedyś byłoby fajnie, ale to taka luźna, luźna myśl. No cóż, będę o tych zapachach troszeczkę bardziej chaotyczny sposób opowiadał, czyli tak jak lubię, z większą dozą takiej mojej osobowości, bo na TikToku wydaje mi się, że ciężko to pokazać. No co, będzie fajnie, mam nadzieję. Jeżeli wy w moje filmy będziecie się angażować, to tak samo ja będę angażował się w ich nagrywanie. Wiecie, to taka nasza obopólna korzyść, nie? Pewnie za jakiś czas jakość będzie trochę lepsza, bo zmienię telefon na kamerę i tutaj się, wiecie, pojawią lasery, animacje, <laughs> kurwa, lasery. Będzie znakomicie. Mam nadzieję, że pomożecie mi budować to moje konto, tego mojego YouTube'a i będziecie zaangażowani w tworzenie tych filmów. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcielibyście jakieś tematy poruszyć w takiej dłuższej, gadanej formie, dajcie znać.
w komentarzu. Tak będzie najlepiej. A tymczasem kończę. Bo i tak to już trwa z 15 minut. Już mi się pamięć skończyła. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Buziaczki.